Putina wgnieciemy w ziemię. Prędzej czy później trafi tam, gdzie powinien trafić. Za kraty albo na cmentarz.
Aleś nas wpierdolił na minę.
Pojedzie pan na front, wgniatać w ziemię Władimira Putina.
Róża czerwono, biało kwitnie bez. Nikt z nas nie pęka, chociaż krucho jest.
Chwileczkę, teraz ja mówię.
Putina.
Cieszę się, że pan tak odwołuje się do moich wypowiedzi z taką też precyzją. Moja żona pojedzie na front, proszę pana. Moja żona zginie, jeżeli będzie konflikt zbrojny, nie daj Boże. Nie życzę sobie tego, zanim pan ani ja zdążymy zrobić cokolwiek, dlatego że służy realnie w siłach zbrojnych, a nie wojuje słowem, tak jak my.
Coś ty powiedział?
Przepraszam. Jak będzie trzeba, to wszystko oddam.
Panowie pozwolą, moja żona.
Słuchaj, kotku, nie martw się. Słuchaj, kotku, nie martw się.
Trzymajcie się ciepło.